U nas nauka i fantastyka splotły się w postaci naszego drugiego w historii Polski astronauty, który po kilku nieudanych ze względu na pogodę próbach wreszcie wystartował, doleciał na miejsce, jest już na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, a my tulimy w studiu jego pogrążoną w smutku i tęsknocie żonę. Aleksandra Uznańska-Wiśniewska to żona naszego Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego, człowieka, który gdyby nas teraz oglądał, mógłby nam pomachać z kilkunastu kilometrów. No i pytanie, czy kilkudziesięciu nawet. Pytanie, czy machał, czy kontaktował się ostatnio, a jeśli tak, to co ciekawego opowiedział.
Dzień
Dzień dobry.
Dzień dobry.
dobry, pani poseł.
<laughs> Dzień dobry. Dzień dobry Państwu, cześć Doroto, cześć Marcinie. Bardzo dziękuję za zaproszenie, więc kontaktował się, dzwonił trzykrotnie tak naprawdę i wysłał maila też, więc jakby tutaj wszyscy panowie, którzy nie mogą się skontaktować z żonami na ziemi, mają wytrącone po prostu argumenty.
Wszystkie argumenty.
<laughs> Więc tak.
Powiedz, jak się czuje, bo to jest istotne. Tam, co u męża, ale jak się czuje, bo jednak to jest zmiana warunków
Co u męża, zapytaj wprost. Tak.
Tak.
kompletnych, stan nieważkości wpływa na nasz organizm bardzo. I chyba nie wszyscy od razu mają dobre samopoczucie na tej stacji, czują się komfortowo.
To prawda. Sławosz, jak każdy astronauta, miał naturalnie obawy, jeżeli chodzi o proces adaptacji ludzkiego organizmu, bo tak naprawdę to pobyt na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej łamie wszelkie zasady biologii Homo sapiens. I tylko nauka nam na to pozwala. Ale jestem w stałym kontakcie z lekarzem Sławosza, z tak zwanym flight surgeon, czyli lekarzem tej medycyny kosmicznej, który monitoruje stan Sławosza i wiemy, że mimo tego, że ten proces, szczególnie dokowania, długo zajął, on zajął 29 godzin tak naprawdę od wylotu do samego dokowania i on był trudny i wymagający. I widzą Państwo na przykład tą scenę, w którym oni już dostają się na Międzynarodową Stację Kosmiczną, są szalenie szczęśliwi, ale od razu dostają płyny. Każdy organizm był no, dosyć ekstremalnie odwodniony.
To nie był szampan w torebkach ze słomką, powitalny.
Podejrzewam, że dokładnie nie wiem, co to było, ale podejrzewam, tak naprawdę cały czas obserwowałam stan jego organizmu i to jest tak naprawdę stan permanentnego odwodnienia. Płyny, które normalnie znajdują się na Ziemi przez siłę grawitacji, raczej tutaj w nogach, one są, następnie przenoszą się po całym ciele. Widać, że ma napuchniętą twarz, lekki ból głowy. Wyzwaniem jest na przykład sen czy przyjmowanie pokarmów. I cała ta adaptacja do warunków mikrograwitacji nie ma tak naprawdę żadnych warunków laboratoryjnych na Ziemi, w którym można sprawdzić, jak indywidualne ciało człowieka, nawet bardzo zdrowe, będzie się adaptowało do warunków na stacji kosmicznej.
Jakie wam towarzyszą tu na ziemi, tobie i twojej rodzinie obawy? Bo są takie obawy no, z gatunku fantastycznych, jak w filmie Żona astronauty, że facet wróci z kosmosu i będzie inną osobą i go nie poznasz, ale są takie zupełnie realistyczne, no, że jednak to mimo wszystko misja niebezpieczna.
Odmieniony.
Wsiada człowiek do urządzenia, które jest przymocowane do wielkiego cylindra z paliwem, musi precyzyjnie dolecieć, ale i wrócić.
Siedzi na bombie.
Tak, tak, tak.
Więc to tak jak ze wspinaczem na Mount Everest. On wszedł już na szczyt, ale jeszcze będzie musiał zejść. Więc obawiacie się też tego drugiego procesu?
Tak, muszę Państwu powiedzieć, że Chyba naturalnie obawy we mnie były i cały czas jeszcze są dosyć potężne. Mimo tego, że wszyscy jako rodzina staraliśmy się wspierać Sławosza całym sercem i też zachować w miarę spokój, żeby mu dodawać sił, to bezpośrednio przed startem rakiety no, te emocje były tak naprawdę te kilkadziesiąt minut do startu były dla mnie osobiście były bardzo potężne i takie dosyć paraliżujące. I dopiero kiedy widzieliśmy, jak człony rakiety, ten booster się odłącza, wraca na ziemię, bezpiecznie kapsuła zaczyna krążyć po orbicie okołoziemskiej, to dopiero wtedy tak naprawdę poczułam ulgę i takie szczęście, dopiero wtedy adrenalina ze mnie zeszła. Przez kilkadziesiąt godzin przed startem i po starcie nikt nie spał, ani ja, ani rodzice Sławosza, ani jego brat. Wszyscy czekaliśmy na kolejne informacje od lekarzy, od astronautów NASA, którzy byli z nami w stałym kontakcie. Natomiast teraz tak naprawdę po tej adaptacji organizmów w stanie mikrograwitacji, jak już wiemy, że wszystko jest w porządku, to takim najbardziej newralgicznym momentem, którego się wszyscy trochę obawiamy, to jest ten powrót na Ziemię.
Mhm.
Dlatego, bo kapsuła Dragon spada na Ziemię z siłą grawitacji.
Opadanie i spadanie, jak śpiewała Kora.
Tak, tak.
Spada na szczęście, z tego co wiem, do oceanu, prawda?
Spada do Oceanu Spokojnego.
Nie na samą ziemię, bo to mogłoby się źle skończyć.
Tak. <laughs> Spada u wybrzeży Kalifornii.
Mhm.
Natomiast musi się przebić przez atmosferę. Przebija się z ogromną prędkością. Właściwie od prędkości 28 tysięcy kilometrów na godzinę, z którą podróżuje, potem przebija się przez atmosferę i to jest i spada z taką prędkością, że otoczona jest plazmą, to jest, rozgrzewa się do płomieni, tak, otoczona plazmą i następnie dochodzi do takich kilkunastu minut, kiedy Centrum Kontroli Lotów Kosmicznych w Houston traci kontakt z astronautami na kilkanaście minut, to jest tak zwany blackout.
Mhm.
I podczas tego blackoutu wszyscy zapierają dech, <laughs> wstrzymują dech, czekamy, aż z powrotem wróci komunikacja.
Oddech.
I następnie go nawraca, oni wracają spadają do oceanu, otwierają się spadochrony i potem wławia ich firma SpaceX helikopterami z wody tak naprawdę, aż i przedostaje ich do Houston, gdzie będzie czekał transport medyczny, samolot rządowy i mam nadzieję być tam i czekać na męża.
Jakie nadzieje wiążecie z misją Sławosza? Mówię o tobie, bo ty też jesteś mocno zaangażowana w to, żeby efekty tej misji, żeby możliwości, które ona stwarza, były jak największe. Co ma się wydarzyć potem?
Tak więc jest to naprawdę ogromna szansa dla polskiej gospodarki, dla polskiej technologii, dla polskiej nauki, dla podmiotów naukowych i sektora prywatnego, które przygotowały te naprawdę zaawansowane naukowo-technologicznie eksperymenty, z których mój mąż jest bardzo dumny. Naprawdę mówi, że na tle innych państw to polskie eksperymenty naprawdę się wyróżniają. Czy z dziedziny biologii, czy inżynierii, czy biotechnologii, czy fizyki. Natomiast wiedzą Państwo, każda tak naprawdę złotówka, którą Polska inwestuje w sektor kosmiczny, będzie miała ogromny zwrot inwestycyjny. Na przykładzie misji księżycowych, misji Apollo. To były misje księżycowe amerykańskie i one mimo tego, że generowały ogromny opór wśród społeczeństwa amerykańskiego, wśród kongresu amerykańskiego, to one się zwróciły szesnastokrotnie do amerykańskiego społeczeństwa. No i mam nadzieję, że ten zwrot gospodarczy będzie ogromny, ale również wiedzą Państwo, mnie bardzo porusza, że ja w ciągu tych ostatnich dni otrzymałam mnóstwo wiadomości od rodziców, od matek i ojców, którzy wysyłają mi po prostu zdjęcia swoich dzieci, tak, które na przykład rysują Międzynarodową Stację Kosmiczną, które nagle mówią, że mamo, tato, ja mam ogromne marzenia i tak jak Sławosz, tak, który kiedyś był małym Sławoszkiem, który kiedyś marzył o kosmosie, chce je realizować.
I na tej warstwie marzeń i aspiracji jest to tak szalenie poruszające, że widzę naprawdę tyle dzieci, które czują, że być może właśnie stawianie sobie ambitnych celów i konsekwentna realizacja ma głęboki sens.
Prawie takich nierealnych.
Tak, tak, dokładnie. Bo wiecie, no nasz Sławosz, on się urodził 12 kwietnia. To jest dzień Międzynarodowych Lotów Kosmicznych, dzień, kiedy Gagarin został wysłany w kosmos i od małego maja mama, nasza mama tak mu mówiła, Sławoszku, szczęśliwego Międzynarodowego Dnia Kosmonauty. I Sławosz od początku swojego dzieciństwa, on marzył o tym, że on kiedyś dotknie gwiazd, co było po prostu totalnie nierealistyczne właściwie, tak? Potem Polska dołączyła wiele lat później do Europejskiej Agencji Kosmicznej, otwarła się rekrutacja. Sławosz konsekwentną pracą, on ma w sobie ogrom samodyscypliny, tak? Ma doktorat, przez 12 lat nadzorował zderzacz, wielki zderzacz hadronów w Genewie, jest specjalistą od promieniowania kosmicznego. No i on zaaplikował, pokonał 22 tysiące innych aplikantów w takim procesie ekstremalnie surowym, bardzo się przygotowując, latami tak naprawdę. I teraz no, dotknął tych gwiazd, więc jakby to, że ten nasz człowiek, który jest moim mężem, ale abstrahując od tego, że jest moim mężem, dzisiaj może być moim zdaniem takim światełkiem w tunelu naprawdę, taką ogromną szansą dla polskiej gospodarki, ale też jeżeli nasze polskie dzieci mogą się utożsamiać z nim, myśląc sobie, jeżeli Sławosz dzisiaj jest reprezentantem Polski Europy na orbicie okołoziemskiej, to nic nie powinno zatrzymać nasze polskie dzieci, dokładnie, żeby kiedyś na przykład brał udział w powrocie ludzkości na Księżyc, w eksploracji Marsa, czy w jakimkolwiek innym marzeniu, które sobie dzisiaj wyznaczą.
Stać na przeszkodzie. Ola, ale ty jesteś zaangażowana w to.
Ale jaka dumna przy okazji z męża, to jest piękne.
<laughs> Jaka dumna. My chcemy powiedzieć, że Ola jest wyjątkowym człowiekiem, bo my mówimy dzisiaj o Sławoszu, ale warto poznać biografię naszej bohaterki. Była w najtrudniejszych miejscach, gdzie były konflikty na całym świecie. Była negocjatorem w warunkach, gdzie kobiety raczej nie negocjowały. Była w miejscach, w których wszyscy miejsca te opuścili w czasie wojny, a ona tam organizowała szpitale i lecznice, żeby miejscowa ludność miała jakąkolwiek szansę na przetrwanie i przeżycie.
I poszła do polityki, do polskiego parlamentu.
I to jest moim zdaniem najgorsza misja, jaką wybrała i najtrudniejsza.
No właśnie, ja uważam, że bardzo dobrze zrobiła, bo dzięki temu, że ma teraz dostęp, bezpośredni dostęp do władzy, może zrealizować wiele projektów albo próbować realizować wiele projektów, które dla nas cywili są niemożliwe. Dobrze wykorzystaj ten czas i te możliwości. Tego ci życzymy.
Bardzo ci tego życzymy i życzymy sobie również, żeby Sławosz spotykał się z młodzieżą w Polsce, podróżował, opowiadał o tym, jak ta ziemia z góry wygląda, co tam robił, bo może właśnie już czekają młodzi astronauci, którzy będą tam w przyszłości.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego wam życzymy i szczęśliwego powrotu w tej małej kapsułce tam będzie spadał do oceanu nasz człowiek. Trzymajmy za to kciuki, żeby się wszystko potoczyło jak najlepiej. Dziękujemy ci serdecznie.
Bardzo, bardzo dziękuję. W imieniu moim i Sławosza. Dziękuję.
Pozdrowienia dla rodziny. Cześć, tu Dorota i
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.